Nie mogę udzielić szczegółowych informacji. Powiem tylko po skrócie, o co chodzi. trzydziestego lipca w moim domu był mężczyzna, który groził, wyjął nóż, groził mi tym nożem, próbował mnie okraść i tylko dzięki sprytowi, dzięki opanowaniu i dzięki szczęściu nic mi się nie stało. Wstawię teraz zdjęcie i to zdjęcie jest wykonane dwa lata temu. Jest tam dziewczyna na tym zdjęciu, która została zamordowana tydzień temu przez tego faceta, który był u mnie dwa miesiące temu, który groził mi nożem. Zrobiłam wszystko. Wezwałam policję po zdarzeniu, były oględziny, był fotograf, były odciski palców. Eee, zrobiłam wszystko naprawdę. Następnego dnia e, poszłam na policję, złożyłam zawiadomienie, e, a policja nic z tym nie zrobiła. Nic. Ten mężczyzna pochodzenia ukraińskiego dalej robił swoje, aż w końcu poszedł do tej dziewczyny, która jest na tym zdjęciu, e, i po prostu porąbał ją tasakiem i okradł dwóch tysięcy złotych. Później zamknął drzwi mieszkania na klucz, tak że przez kilka dni nikt tam nie wchodził, aż w końcu jej koleżanka zaniepokojona wezwała policję i odkryto zwłoki. Moja tolerancja na oszustów, na dziwnych ludzi, na ludzi, którzy kręcą, na ludzi, którzy są z Ukrainy, totalnie, naprawdę totalnie już, już tutaj nie mam żadnego, żadnego, ale to żadnego marginesu, centymetra, milimetra dla takich ludzi w swoim otoczeniu, w swoim życiu. Policja pokazała mi film, monitoring, kiedy on o godzinie około dwudziestej trzeciej, we w-, to było we wtorek tydzień temu, był u niej i wy-, y, wchodził i wychodził. I to był i ten sam mężczyzna, który był u mnie, który wyciągnął nóż w moim mieszkaniu, groził mi i kazał oddawać mi wszystkie pieniądze. I wiecie, dosyć tego, ta policja nic kurwa przez dwa miesiące, przez dwa miesiące nic z tym nie zrobiła. Miała to kurwa w dupie, a teraz nie żyje osoba, została kurwa porąbana w szyję, w piersi, w nogę, miała złamaną nogę kurwa, wykrwawiała się, cierpiała z powodu kurwa dwóch tysięcy jakiegoś kurwa jebanego Ukraińca, który kurwa e, chodzi, terroryzuje, okrada, a nawet jest zdolny kurwa zabić. I ta osoba była u mnie w domu. Ta osoba była u mnie w domu i tak samo mogłam kurwa skończyć. Tylko może, tylko może byłam sprytniejsza od niej, może miałam po prostu więcej szczęścia.
Jestem wściekła, jestem wściekła, już mam dosyć, wiecie, jest tak dużo dookoła oszustów, pa- w ogóle Ukraińcy, to jest w ogóle jakaś plaga oszustów, ale e, pandemia spowodowała, że ludzie kręcą, próbują cię wyruchać, oszukać, chociaż trochę albo bardziej. Nie żyje dziewczyna, transseksualna dziewczyna, która była fajna, miła, której nie znałam dobrze, ale kilka razy spotkałem ją w klubie Glam, yy, którą yy, kilka razy napiłam się prywatnie kawy i która była dobrym człowiekiem i nikogo kurwa nie krzywdziła.